Dzień dobry, witajcie. Jest action, bo z jednej strony pięknie zachodzi słońce, prześwituje przez chmury i niebo zmienia kolory. Pokażę Wam trochę. O tam gdzieś to się będzie działo. A z drugiej strony wydaje mi się, że jeszcze trochę dzisiaj popada. I tak wyszłam nagrać Lidiowe 5 minut w czasie zarazy. <clears throat> Chociaż to nie jest wcale jakiś najbardziej fenomenalny dzień. Ale tak poczułam, że tak właśnie chcę to zrobić teraz. <sighs> To był dla mnie pracowity dzień i generalnie dużo się bardzo dzieje. Mam też trochę ciśnienia związanego z ukończeniem książki, więc niezmiennie proszę o dobre myśli, pełne wsparcia. Wizualizujcie, że już ją macie w łapkach. Natomiast chcę powiedzieć, że... I zaczyna kropić. <laughs> Że skumaj to, że każdy ma inaczej. Naprawdę każdy ma inaczej. I co w związku z tym? Zajmij się swoim ogródkiem. No, koty świrują. Gdzie to one są? Tam. <laughs> Zajmij się swoim ogródkiem. Zajmij się swoim poletkiem. Nie sąsiada. Jak sąsiad leje chemię na swoje pole, to schowaj się w domu na pół godziny. Weź głęboki oddech sobie na swoim czystym terytorium i nie dygaj. Po prostu. Tylko o swój ogródek mogę zadbać. Tylko w swoim ogródku mogę, nie wiem jak to się fachowo nazywa, przerzedzić rzodkiewki. Tylko w moim ogródku wiem, co koło czego najlepiej wyrośnie. I tylko ja wiem, co w tym ogródku jest mi potrzebne. Nie muszę mieć w nim lasu pomidorów, ani wielkiego kawałka z ziemniorami. Mam 2 kwadraty z rukolą. <laughs> Bo tak lubię i bo tak chcę. Bo to mój ogródek. A jak nie wyrośnie, to mój ogródek. Mogłabym powiedzieć mój problem, ale to nie jest problem, bo wszystko dzieje się wtedy, kiedy powinno się zadziać. I jeżeli zapamiętasz to, Że każdy z tym dobrostanem i dobrobytem ma inaczej. I to, że jeden chce mieć ziemniaki, a drugi chce mieć rukole, to jest w porządku. Czyli mają inaczej zakodowane to dobro, tak? Ten kodzik na dobrobyt, na dobrostan jest różny. I to jest okej. Słyszycie, jak kaczki kwaczą? Zdaje się, że jedna gdzieś zwiała i druga ją woła. Tak, tak już rozumiem, co się tu na tym moim polu dzieje. I za każdym razem, słuchajcie, kiedy szczególnie tutaj, gdzie jestem, na wszystko jest przestrzeń i wszystko jest takie dobrze widoczne, takie wiecie, podane na dłoni. Biorę głęboki oddech, wdech, przytrzymuję, mówię okej i wydycham. I zajmuję się swoim ogródkiem. Mam dobre narzędzia. Poszłam do sklepu i zrobiłam zakupy. Wedle moich potrzeb. Wedle tego, co chcę robić i co chcę mieć. I jak mi ktoś mówi, tu źle, tu niedobrze, a tu ci się stanie tak, mówię, a może się nie stanie. A jak się tak stanie, to zmienię. Zrobię inaczej. Is it okay with you? Patrzcie, co słońce wyczynia. Tutaj ziomeczki. O, a tam słońce. Taki spektakl. I szczególnie teraz, kiedy my się zaczynamy budzić w tym czasie ograniczeń, zakazów i myślimy sobie, nie, już mam dosyć, nic się właściwie nie zmieniło, ale już zaczynamy się czuć bezpiecznie w tym nowym porządku. I to, co kiedyś było nowe, wkurzające, bo nie wolno, bo zmiana, to teraz jest już nasze, jest naszym nowym porządkiem, jest naszą codziennością i rzeczywistością. I budząc się w tym, mówimy, jakby to najlepiej wykorzystać. No i tutaj robią się, oczywiście tworzą się podziały, bo jedni chcą to wykorzystywać, drudzy biadolą, trzeci się boją, a jeszcze inni chcieliby, ale nie wiedzą jak. I te wszystkie postawy są okej, bo każdy ma swój ogródek. I jeżeli wykorzystasz ten czas na posianie w twoim ogródku, na twoim zagonku, na twoim poletku, Tego, co chcesz, to już niedługo zbierzesz cudowny plon. Plon równowagi, harmonii, samowystarczalności. A co więcej, samozadowolenia. I nie ma to nic wspólnego z jakimiś takimi pojęciami pejoratywnie postrzeganymi, jak narcyzm, jak egoizm. Słuchajcie, przecież chcemy być szczęśliwi. Każdy chce być szczęśliwy. I nie ma też przesady w tym powiedzeniu, że szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko, że jeżeli nie będziesz szczęśliwy, szczęśliwa sama, sam ze sobą, to nie możesz dać szczęścia innym. Serio. Serio. Jeżeli masz wobec siebie pełno ale, to będziesz mieć ale do wszystkich innych. Gdzieś podświadomie. Taki kod. No, sorry Gregory, nie pokochasz nikogo czystą, taką wiesz, fajną partnerską miłością, jak masz non-stop do siebie jakieś ale. Więc wyrywaj chwasty, dbaj o ten swój ogródek. Niech będzie fajnie. Nie musi tam być dużo. Popatrz, u mnie nie masz tak dużo. Jest to, co chcę i poukładane tak, jak ja chcę. Nie, bo ktoś mi powiedział. Nie. Na tyle mam czas, na tyle mam energię, tyle czuję i tyle jest. I dzięki temu mogę się dzielić. Mogę obdarzać. Pewnie, że szukam przestrzeni, pewnie, że też mi brakuje czasu, czasem motywacji. Mam na to kilka sposobów. Opowiadam o nich regularnie. I zapraszam Cię oczywiście, wbijaj na moje story, na Instagram szczególnie, tam dużo wrzucam na bieżąco, ale na Facebooka też, na story. Bierz! Daję, to bierz, dzielę się. A jak jeszcze do mnie napiszesz i powiesz mi, co czujesz, jak się czujesz, to mnie to mega motywuje. Też tak macie? Jak ktoś wam powie, hej, dziękuję. Dobrze mi się ciebie słuchało. Cześć, Czarlutku. Kić, kić, kić. Proszę zostawić kotka. O trzodę też trzeba dbać. Po swojemu. U mnie jest szacuneczek. Przywódcą stada jestem ja. Królowa Lidia. ShaMum. Szamamka. Opowiem wam o tym niedługo. A teraz, a popatrzcie, widzicie w moich okularach chmury. To jest po prostu, słuchajcie, niebywałe, ile siły, ile mocy, żeby wejrzeć w siebie, daje przestrzeń wokół.
A jeśli nie wiesz, jak się zabrać za to swoje poletko, jak mieć tę przestrzeń, próbuj. Próbuj. Wsiądź na ten ciągnik i ruszaj. Najwyżej zaorzesz za dużo. Zrobisz przestrzeń <laughs> na zaoranym. Będzie potem lepiej rosło. Co ty na to? Takie metafory wiejskie mi dzisiaj przyszły do głowy, kochani. I oddychaj zawsze i wszędzie. Kocham cię, przepraszam, wybacz mi. Dziękuję. Dobrze, że jesteście.